Witajcie w drugiej części miniserii zatytułowanej Kompletne do komplety. Dziś przed nami figurki Bosska oraz Chewbakki. Obie figurki jak najbardziej pozbawione są lub mają zmniejszoną liczbę przypisanych im akcesoriów, ale mimo to oczywiście poznamy je dziś lepiej. Na pierwszy ogień może weźmiemy sobie Bosska, złoczyńcę, jednego z łowców nagród, znanego nam z piątej części Gwiezdnych Wojen zatytułowanej Imperium kontratakuje. Sama figurka, oczywiście wydana w ramach Hasbro Star Wars Black Series, ma 6 cali wysokości, czyli około 15 cm, tak naprawdę nieco więcej niż 15 cm, ponieważ jest to figurka z tych wyższych figurek, takie jak na przykład Hrabia Dooku. Co ciekawe, została ona wydana w 2015 roku i posiada aż nie 19, lecz 21 punktów artykulacji. Jak można się już przekonać, stopień szczegółowego oddania tego złoczyńcy w formie figurki jest bardzo, bardzo wysoki. Skąd między innymi te 21 punktów artykulacji, czyli 21 punktów ruchomych w figurce? Między innymi dlatego, że na przykład Boskowi otwiera się i zamyka się szczęka. Oczywiście Bossk może poruszać głową, może ją opuszczać, podnosić. Na uwagę także zwracałem oczywiście ręce. W tej ręce Bossk trzyma jedyne akcesorium, które jest dołączone do figurki, to jest duży karabin laserowy. O tyle co ciekawe, można go powiesić z racji tego, że ma również taką po prostu plastikową niejako nitkę. Można go powiesić również na ramieniu figurki. Samą dłoń, rękę i ramię można sobie dowolnie obracać, nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Jeżeli chodzi o kwestię pasu, również tutaj w pasie figurka się obraca.
Jak widać, ten cały strój trandoszańskiego łowcy jest przedstawiony nawet tak, aby ukazać, prawda, łuski występujące na skórze Bosska. Jako, no, jest on trandoszaninem, więc tak gdyby pochodził od gadów, dokładnie od jaszczurów. Z tyłu figurka prezentuje się następująco. Oczywiście Bossk jak najbardziej jest jednym z najbardziej znanych łowców nagród ze świata Gwiezdnych Wojen. Zatem stanowi siłą rzeczy być może nawet jeden z elementów podstawowych każdej kolekcji Gwiezdnych Wojen obok Jango Fetta. Na pewno warto go mieć, choć może być go nieco trudno spotkać z racji tego, że prezentowana figurka ma aż już 8 lat. Dzisiejszą drugą figurką jest znacznie wyższa od Bosska, a właściwie najwyższy w posiadanej przeze mnie kolekcji Chewbacca. Jeżeli Bossk mierzył nieco ponad 15 cm wysokości, to Chewbacca tych centymetrów ma aż prawie 19, czyli sięga prawie 8 cali wysokości jako figurka. Co łączy oczywiście te dwie postacie, te dwie figurki, które są dzisiaj prezentowane? Mianowicie to, że Bossk, a więc tradycyjnie Trandoszanie, polowali na Wookich, a Wookiee z kolei bronili się przed Trandoszanami. Ta wersja Chewbakki została wydana z okazji siódmej części Gwiezdnych Wojen zatytułowanej Przebudzenie Mocy w 2017 roku. Ciekawostką jest to, że całe to ciałko Chewbakki wcześniej zostało wykorzystane w figurce z roku 2015. Obie figurki różnią się malowaniem. Ta z roku 2015 ma znacznie ciemniejszy odcień, można powiedzieć, malowania futra plus. Sam wyraz twarzy Chewbakki jest taki bardziej wrogi. Natomiast tutaj Chewbacca, można powiedzieć, że nawet się lekko uśmiecha. Figurka ma 17 punktów artykulacji, dwa akcesoria, widoczny tutaj bandolier oraz dużą kuszę laserową składającą się niejako z dwóch części.
Poziom wykonania oczywiście, tak jak w przypadku Bosska, możemy zauważyć, że jest wysoki. Zostało oddane mnóstwo detali. Co prawda na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że to jest tylko i wyłącznie futro, ale zauważmy, ile odcieni tego futra zostało tutaj oddane. Plus oczywiście muszą być konkretne odlewy, jeżeli chodzi o tą figurkę, czyli futro musi na przykład zasłaniać dłoń, którą można obracać. Przedramię musi się zginać tutaj. Ładnie jest schowany tutaj staw, w którym się zgina przedramię. Ręką możemy wykonywać praktycznie obrót. Czy wookiee obraca się również tutaj na wysokości torsu? Odpowiedź brzmi oczywiście, że tak. Nogi podnosimy, zginamy w kolanach, uginamy i to wysoko do tyłu. I właśnie brakuje tutaj zginania stopy. Jak figurka prezentuje się z tyłu? Proszę bardzo.